Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. To nie jest sen, to dzieje się naprawdę. Podlesianka Katowice już za chwil kilka zainauguruje rozgrywki trzeciej ligi, grupy trzeciej, Betclic trzeciej ligi, podkreślmy, bo to sponsor tytularny tych rozgrywek. No tutaj już nie ma miejsca na żarty, tutaj już zaczyna się piłka na bardzo wysokim poziomie. A na dzisiejsze spotkanie zabiera Państwa Kamil Drzeniek, który będzie miał przyjemność skomentować dzisiejsze spotkanie Podlesianka Katowice Lechia Zielona Góra. Nasz zespół wystąpi w następującym składzie: z jedynką Artur Tomanek, 18 to Łukasz Winiarczyk, 5 Mateusz Wacławski, 13 Sebastian Kopeć, 24 Przemysław Żemła, 4 Maciej Stachoń, 21 Miłosz Krzak, debiutujący dzisiaj w Podlesiance, 23 kapitan Marcin Rosiński na naszych ekranach, 8 Łukasz Grzeszczyk, 10 Daniel Paszek, 30 Jacek Jarnot. Na ławce Lipiec, Jochimczyk, Nieseto, Pasieka, Kunka, Śliwiński, Roj, Nowotny, Kilobaski. Trenerem gospodarzy jest oczywiście Dawid Bremer. A jeżeli chodzi o drużynę gości, czyli Lechia Zielona Góra, jedynka Jakub Bursztyn, dwójka Kacper Lechowicz, 3 to Rafał Ostrowski, 7 Mateusz Lisowski, 8 Rafał Figiel, 10 Przemysław Mycan, 11 Igor Bambecki, 13 Kuba Lizakowski, 14 Łukasz Tumala, 21 Mateusz Ziętalski, 23 Mateusz Rzeźnik, trenerem jest Sebastian Mordal, na ławce dostępny Fabisiak, Kurowski, Majchrzak, Kołodemny, Maćkowiak, Dębski, Osiński i Szelkowenko. Głośny doping miejscowych kibiców, jak to ma miejsce w zasadzie w każdą sobotę, bo niezależnie czy mecz rozgrywany przy Sołtysiej 25, czy na wyjazdach, to kibice zawsze są z naszą drużyną. No i rozpoczęliśmy to spotkanie, rozpoczyna Lechia Zielona Góra. Zobaczmy, bo teraz budują swoją akcję przyjezdni. Prosto padła piłka, no przeszła teraz przez linię obrony Podlesianki. Będzie niebezpiecznie, ale fantastycznie broni Artur Tomanek, który uratował teraz Podlesiankę przed utratą gola. No było niebezpiecznie. Zobaczymy, czy to będzie krótki wariant rozegrania przez drużynę gości. Tak też się dzieje. Figiel, piłka w pole karne. No ciekawie to rozegrali goście. Uderzenie na bramkę i będzie od piątego metra za moment rozpoczynał Artur Tomanek. I zobaczmy, Łukasz Grzeszczyk, dośrodkowanie w pole karne, jest okazja, poprzeczka, jeszcze jest dobitka. Nie ma bramki dla Podlesianki Katowice, chociaż było bardzo, bardzo gorąco.
Rafał Figiel, dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie jest. Leży na murawie jeden z zawodników Lechii Zielona Góra, będzie potrzebna pomoc medyczna.
Z numerem 23 Markus Rzeźnik, w jego miejsce desygnowany do gry z numerem 20 Szymon.
Sebastian Kopeć, błąd teraz defensora LGKS-u, no i to jest znakomita okazja dla gości. Piłka już w polu karnym, uderzenie na bramkę, ale piłka przeniesiona nad poprzeczką. Będzie jednak rzut rożny dla drużyny przyjezdnej. No czekamy na jakąś klarowną sytuację w tej pierwszej połowie. Teraz źle rozegrała ten rzut wolny Podlesianka, ale szczęśliwie utrzymała się przy piłce. Faulowany też Miłosz Krzak, no i będzie rzut wolny już za moment dla LGKS-u. A teraz okazja. No ależ tutaj zapachniało bramką dla Podlesianki. Sebastian Kopeć. Figiel teraz, no ciekawa piłka posłana do bramkarza. A teraz Paszek odzyskał futbolówkę, jest Krzak, ale jest też pozycja spalona. No szkoda, bo mogło być znakomicie dla LGKS-u w tej 39. minucie meczu. No teraz zagrali na ostrzu noża goście. Teraz z piłką przy nodze Rafał Figiel rozciąga grę na prawą stronę boiska do Lizakowskiego. Ładnie teraz Lechia przedziera się w pole karne. Dośrodkowanie w pole karne. No świetna okazja przed Szymonem Osińskim, który pojawił się na murawie w pierwszej połowie. No ale nie zdołał czysto uderzyć piłki. W dalszym ciągu 0-0 w Katowicach. Zaczynamy drugą połowę. Podlesianka Katowice, Lechia Zielona Góra do przerwy 0-0. Figiel posyła teraz świecę na połowę Podlesianki, ale robi się niebezpiecznie, bo atakuje właśnie Lechia Zielona Góra. Doskonała okazja dla gości. To oni wychodzą tutaj na prowadzenie w 63. minucie meczu. A do siatki z numerem 7 trafia Mateusz Lisowski, 0-1. Zaraz zobaczymy powtórkę tej sytuacji, jak to tutaj wyglądało. No i mamy okazję właśnie, żeby to zobaczyć. No tutaj kompletnie nieobstawiony gracz Lechii wychodzi w sytuacji sam na sam z Arturem Tomankiem. Próbował doskoczyć jeszcze Krzak, ale nie miał już nic do powiedzenia. Na gospodarze już za moment będą wykonywać rzut rożny w narożniku. Ustawiony Łukasz Grzeszczyk, 73. minuta, dośrodkowanie w pole karne Łukasza Grzeszczyka, jest tam Wacławski. Uderzenie głową poprzeczka, ale sędzia dopatrzył się przewinienia i za moment rozpoczną goście. Sebastian Kopeć.
Lubawski teraz zauważył na lewej stronie boiska Łukasza Grzeszczyka. Ten ładnie obrócił się z piłką. Grzeszczyk cały czas z futbolówką przy nodze. Doskonała piłka do Niesyto, uderzenie głową. Niecelnie jednak zawodnik Podlesianki. Tomanek. Mateusz Wacławski.
W 77. minucie spotkania nastąpiły dwie zmiany w drużynie Podlesianki. Boisko opuścili gracze z 13 Sebastian Kopeć oraz z czwórką Maciej Stadniak.
Nowotnik. Ładnie teraz pograła Podlesianka. Grzeszczyk na prawo do Niesyto. No ma miejsce, żeby rozpędzić się gracz LGKS-u.
W ich miejsce do gry Dawid Brewer wprowadził
Tak też czyni piłka na prawo do Przemysława Żemły. Żemła do Rosińskiego. Ten do Śliwińskiego. Uderzenie na bramkę. Jeszcze jest Nowotnik. No ciekawie w polu karnym Lechii. Grzeszczyk! Uderzenie na bramkę. Dobra próba gracza LGKS-u. No wydarzyło się w końcu coś, co mogło zagrozić tutaj bramce Lechii.
Strzelał Łukasz
Ciekawa akcja Podlesianki. Nie ma jednak wyrównania, no ale to daje duże nadzieje na kolejne minuty w tym spotkaniu.
oraz Bartosza Nowotnika.
Oglądamy powtórkę. No czekamy na jakiś przebłysk geniuszu któregoś z naszych zawodników. Czekamy na jakąś akcję, która da tutaj wyrównanie, która da tutaj nadzieję. Może teraz! Niestety nie Alan Lubawski. Kapitalna okazja. Świetne uderzenie głową. No i było bardzo blisko, żeby tutaj doprowadzić do wyrównania, ale naprawdę zapachniało tutaj bardzo gorąco bramką pod twierdzą Lechii, która tutaj jest coraz bliżej wywiezienia kompletu punktów z Sołtysiej 25, no ale nie zwieszajmy jeszcze głów, powalczmy w tym spotkaniu. A teraz uderzenie na bramkę, broni to Artur Tomanek, no i kończy się to rzutem rożnym, ale groźne to było uderzenie zawodnika Lechii Zielona Góra.
Udana interwencja.
Piłka już w polu karnym. Zobaczmy, bo to jest dobra okazja dla Lechii Zielona Góra. Uderzenie na bramkę Przemysława Mycana, ale przeniesiona jednak nad poprzeczką. No Lechia bardzo głęboko cofnięta, ale nie ma co się dziwić. No trudno będzie sforsować ten mur złożony z drużyny gości, ale będzie okazja dla Podlesianki. Alan Lubacki, drugi strzał głową w tym meczu, no i drugi raz minimalnie obok słupka. No ale stwarza sobie tę sytuację Podlesianka w tej drugiej połowie po stracie gola.
Strzelał głową
No ciekawa to była próba, doskonała okazja dla Lubawskiego, ale nie udało się wyrównać. No podrywa się tutaj po raz kolejny trybuna kryta przy Sołtysiej 25. Głośne jadymy, które ma tutaj zmotywować gospodarza, ale teraz katastrofalny błąd wykorzystany przez gości. No fatalnie teraz zachowała się defensywa Podlesianki i jest 0-2, a te 0-2, no to tutaj już chyba zabija nam to spotkanie. Ależ teraz fatalnie zachowała się linia defensywna Podlesianki.
strzelcem zawodnik mający numer
No i chyba możemy powiedzieć, że jest tutaj powoli pozamiatane.
Niedokładnie teraz Nowotnik, no i to jest szansa na kontrę dla Lechii. Zwolniła jednak nieco na tempie ta akcja. Wypychany Kuba Lizakowski, który cały czas utrzymuje się przy piłce. Naciska go też Marcin Rosiński, który wywalczył piłkę, nie ma faulu. A teraz jest Śliwiński, który rusza w pole karne. No będzie niebezpiecznie, będzie okazja. Śliwiński, dogranie do Grzeszczyka. Nie udało się jednak zamknąć tej akcji. No i nie będzie bramki dla Podlesianki, bo sędzia właśnie zakończył to spotkanie.
W tym momencie sędzia główny zakończył spotkanie.
Podlesianka Katowice, Lechia Zielona Góra 0-2.
Beniaminek trzeciej drużyny trzeciej ligi przegrał niestety
Goście wywożą z Sołtysiej 3 punkty.
z Lechią Zielona Góra po bramkach straconych w 64.
No my tutaj dzisiaj musimy zwiesić głowy, ale jeszcze będzie okazja powalczyć.
minucie 0-2.
Pamiętajmy, że to dopiero pierwsza kolejka.
W drugiej kolejce już za tydzień, 10 sierpnia, czeka nasz zespół kolejny wyjazd na mecz do Gorzowa Wielkopolskiego i mecz z Podlesiem Wartą 10 o godzinie 17.
Dla nas była to wielka niewiadoma. No nie mamy się czego wstydzić. Dobry występ. Dziękujemy naszym zawodnikom, dziękujemy kibicom. Inauguracja nieudana, ale wszystko co dobre jeszcze przed nami w tym sezonie. Za dzisiaj już bardzo serdecznie dziękujemy.
Natomiast do Podlesia wracamy 17 sierpnia już o godzinie 17 podejmiemy Dziękujemy naszym piłkarzom za grę.
Ten mecz miał przyjemność komentować dla Państwa Kamil Drzeniek. Za kamerą pracował Radek Gostyński.
Niestety więcej nazwiska sympatykom przybyłym na stadion i zapraszam do
Na murawie fantastyczny fotoreportaż na pewno przygotuje Grzegorz Matla. Dziękujemy bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych transmisjach.